To, co może wzbudzić jednak zdziwienie i zastanowienie, to to, że mimo dobrej opinii Nowakowie mieli bardzo niewielu znajomych. Jedyne kontakty, jakie Nowakowie utrzymywali z ludźmi, no to to były kontakty z najbliższą rodziną, choć niestety i to były kontakty bardzo rzadkie, raczej wymuszone, takie wiecie, z konieczności, od okazji do okazji. Właściwie tylko tyle, nie z żadnej tęsknoty czy chęci bycia ze sobą. Skąd więc taka rozbieżność, że tacy sympatyczni ludzie jak Nowakowie nie mieli żadnych bliskich znajomych, a rodzina, mówiąc wprost, nie owijając w bawełnę, miała ich po prostu dość. No albo mówiąc precyzyjniej, bo to trzeba dopowiedzieć, nie tyle ich miała dość jako całej rodziny, co mieli dość i stronili od Michała.